Sit down, please. Słuchajcie, dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich Państwa, a szczególnie witamy delegację zaprzyjaźnionej gminy Vatra Dornei tu w Urzędzie Gminy i Miasta w Koziegłowach.
Hello everyone. Mr. Mayor is very glad to see you and he welcomes you, especially the kids from Vatra Dornei here in Koziegłowy.
Ja, herzlich willkommen für das auf dem Treffen die Jugendliche aus Rumänien.
Okej. Jest nam niezmiernie miło, że od dobrych już kilkunastu lat, dokładnie 17, gmina i miasto Koziegłowy oraz przeurocze miasto w Rumunii Vatra Dornei ma przyjemność ze sobą współpracować.
We are very happy that from 17 years your town Vatra Dornei and our town Koziegłowy can work together.
Ja, wir sind sehr zufrieden, dass seit 17 Jahren haben wir solche Zusammenarbeit.
I zanim przedstawię tutaj moją delegację osób pracujących w urzędzie i współpracujących, pozwólcie kilka słów historii.
Before I introduce you to our people who works with us, please listen about our history.
Tu na tej sali 17 lat temu spotkaliśmy się z okręgiem Suczawa.
Here, 17 years ago, in this room, we met with your community in Suceava.
Vor 17 Jahren haben wir hier uns getroffen mit dem Bezirk Suceava.
I mieliśmy taką wyjątkową przyjemność podpisać umowę partnerską z waszym miasteczkiem, waszym miastem.
And we had signed an agreement with your town.
Wir haben den Umschlag verschrieben mit dieser Partnerschule.
I bardzo się cieszę, że ta wyjątkowa współpraca, wyjątkowa radość spotykania się tych dwóch samorządów, od tych najmłodszych po osoby starsze, trwa do dzisiaj.
And I am very happy that we can meet together, also the teachers and the children.
Es ist sehr nett, dass solche Zusammenarbeit dauert bis heute.
Dlatego też proszę złożyć gorące podziękowania wszystkim burmistrzom dotychczasowych samorządów Vatra Dornei za to, że pomimo upływających lat ta przyjaźń i te relacje partnerskie są w dalszym ciągu.
Adriana, the mayor says that he wants you to say thank you to all the mayors, the vice mayors, for this partnership to become, like, to last for now.
Ja, herzliche bedanken für alle Personen, die bei diesem Projekt arbeiten.
Till now.
I teraz pozwólcie, droga młodzieży z Polski, drodzy tutaj współtowarzyszący tej delegacji, witając tak przepiękną, jak zwykle w strojach tradycyjnych, delegację ze szkoły z Rumunii, z Vatra Dornei. Pozwolę sobie przedstawić osoby, które z ramienia samorządu uczestniczą w dzisiejszym spotkaniu.
Okay, so now we will introduce you to the people who are taking part in this meeting.
Ja, jetzt Herr Bürgermeister will alle Personen, die bei diesem Projekt teilnehmen, werden sich vorstellen.
I pozwolicie, że rozpocznę od pani przewodniczącej Rady Gminy Miasta Koziegłowy, pani Joanny Kołodziejczyk.
Okay, this is Ms. Joanna Kołodziejczyk. She is the chairwoman of our community.
Po mojej drugiej stronie pan sekretarz gminy i miasta Koziegłowy, pan Krzysztof Bąk.
This is Mr. Krzysztof Bąk. He is the main secretary of our community.
Uczestniczy w naszym spotkaniu dyrektor oświatowy gminy, pani Bożena Kolasa.
This is director, Ms. Bożena Kolasa. He is the head accountant of our community.
A pozostałe osoby już poznaliście, ale muszę je wymienić i jednocześnie gorąco podziękować.
You know all the other persons, but we still have to name them and to say thank you.
Ja, andere Personen haben Sie schon kennengelernt, aber Herr Bürgermeister muss Ihnen bedanken.
I w pierwszej kolejności muszę podziękować naszej wyjątkowej osobie. Trzymam ją teraz za rękę. To jest Adriana Bączes, dzięki której mamy przyjemność, dobrze powiedziałem, ok? Adriana?
Chyba trochę źle, bo się
Śmieją. Jak nazwisko?
Dein Name, Adrian, dein Name.
How do you say your name?
Dein Name.
Bąkierz, ok? Dobra, Adriana Bąkierz, ok. Dzięki której z pozycji strony rumuńskiej mamy tą przyjemność koordynacji i współpracy na poziomie dwóch szkół. Zespołu szkół w Koziegłowach i szkół z Vatra Dornei. Adriana, thank you very much.
Okay, you all know your teacher, Adriana, and because of her we can make this partnership to last till now. So we say a lot of thank you to her.
Z drugiej strony muszę przedstawić gospodarza zespołu szkół w Koziegłowach, panią Karolinę Miklas-Turoń, której dziękuję za tą ze strony polskiej miłą współpracę i możliwość wymiany partnerskiej z poziomu szkół z Vatra Dornei i z Koziegłów.
Okay, this is our head teacher, Ms. Karolina Turoń-Niklas.
Who is the coordinator of our partnership also.
Ale muszę również poprosić tutaj panią Monikę Holmes, słuchajcie, która jest koordynatorem. I te dwie panie, pani Monika i pani Adriana, są sprawczyniami, drodzy Państwo, tych spotkań już na stałe wpisanych w kalendarze dwóch przyjaznych miast, Vatra Dornei i Koziegłowy.
Diese zwei Frauen, Adriana und Monika, sind seit vielen Jahren, haben sie seit vielen Jahren zusammengearbeitet und dieser Schüleraustausch funktioniert hier.
I bardzo Wam serdecznie w imieniu samorządu Gminy i Miasta Koziegłowy, tym dwóm stronom partnerskim w dniu dzisiejszym, ale i za dotychczasowe te piękne wspomnienia z relacji zarówno w Rumunii, jak i w Polsce składamy gorące podziękowania.
Wir bedanken für alle gute Erinnerungen und für alle schönes Treffen hier in Polen.
Za chwilę będziemy się łączyć z władzami samorządowymi Vatra Dornei. Mam nadzieję, że zobaczymy tam na ekranie naszych przyjaciół, którzy na pewno tutaj, drodzy Państwo, dobrze wspominają te wzajemne nasze polsko-rumuńskie spotkania.
Okay, so in a minute we will have like a meeting, during online meeting with our friends from Vatra Dornei, the mayor and other people.
Ale żeby już później to spotkanie online przebiegało bez zakłóceń, pozwólcie jeszcze dwa zdania na zakończenie. Bardzo się cieszę kolejnej wymianie partnerskiej i witamy serdecznie na terenie gminy i miasta Koziegłowy młodzież wraz z opiekunami ze szkoły z Vatra Dornei. Życzymy Wam, aby ten pobyt, zarówno tegoroczny, ale i również te przyszłe nasze działania i przyjaźnie trwały przez długie lata, a mam nadzieję, że oferta, którą stworzyliśmy wzajemnie, przyjeżdżając do Was, do bogatej miejscowości, pięknej ludźmi Vatra Dornei, równie jest rekompensowana tymi samymi odczuciami w gminie Koziegłowy.
The mayor said that he welcomes the teacher and he welcomes you. He is so glad. He hopes that you like it here, that you like the offer we have for you, the trips, the things you can see and do with us. And that's
Herr Bürgermeister hat gesagt, dass hat er große Hoffnung auf weitere Zusammenarbeit, dass da länger wird dauern und wir willkommen herzlich alle Jugendliche und natürlich mit Mayor.
I na zakończenie jeszcze raz dla obydwu tutaj grup dzieci i młodzieży ta radość i to szczęście jest nasze przeogromne, że pomimo odległości ponad 1100 kilometrów, które dzieli Koziegłowy i Vatra Dornei, ta bliskość wymiany, ale i później tych relacji, znajomości, przyjaźni trwa przez długie, długie lata. Bardzo, Adriana, Tobie i władzom samorządowym gminy i miasta Vatra Dornei składamy gorące podziękowania, że jesteście, byliście i będziemy razem.
Herr Bürger.
The mayor said that he's so glad that we can stay close together as long as our towns are very far away. And he welcomes you here and he said that he wishes you a very pleasant stay.
Thank you very much. Herr Bürgermeister, also für mich ist das sechste Mal, wenn ich hier komme. Ich fühle mich wunderbar. Ich komme hier für die Kinder, zuerst für die Kinder und dann für mich. Ich bedanke mich bei Ihnen herzlich für alles, was Sie für uns machen. Ich bedanke mich auch bei der Frau Direktorin Carolina Fron und bei allen Personen, die hier bei Ihnen in der Gemeinde arbeiten. Ich bin
Adriana, dziękuję za to, że już po raz kolejny tutaj może uczestniczyć w tej wymianie i przyjeżdżać z młodzieżą. I bardzo wszystkim dziękuję, zarówno panu burmistrzowi, jak i pani dyrektor, a także wszystkim osobom, które są w tą wymianę zaangażowane.
Ich weiß, dass ohne Sie wäre das nicht möglich. Es ist für unsere Schule sehr wichtig, so eine Partnerschaft weiterzuführen und darum arbeite und sage ich, kämpfe ich für diese Partnerschaft weiterzuführen. Sonst kann ich nicht so interessante Sachen für die Kinder machen. Also für mich ist sehr wichtig, dass die Kinder sehen, wie man in einem anderen Land lernt, spricht und was ist die Bedeutung der Fremdsprache.
Dla Adriany jest bardzo ważne to, że ta współpraca jest i funkcjonuje. Dla młodzieży jest to bardzo istotne, że tutaj mogą być, mówić w języku obcym i nie wyobraża sobie, żeby takiej współpracy nie było.
Ich mache alles, was ich kann, weiter diese Freundschaft, diese Beziehung weiterzuführen, auch die Gemeinden, was die Gemeinden betrifft und auch was die Schulen betrifft. Ich lade herzlich alle Personen, die Rumänien und Vatra Dornei besuchen wollen, ich lade sie herzlich ein, im Sommer nach Vatra Dornei zu kommen und ich hoffe, auch eine gute Begleiterin auch in Rumänien für sie zu werden, zu sein.
Diana zaprasza Was wszystkich, tych, którzy jeszcze nie byli w Rumunii, nie mieli być okazji w Rumunii, zaprasza szczególnie latem i będzie tutaj towarzyszyła, jeżeli tylko będzie taka możliwość.
Also Zufriedenheit für Sie, Zufriedenheit für uns und vielen, vielen Dank, Herr Bürgermeister.
Zadowolenie, zadowolenie i wielkie, wielkie podziękowania dla Pana Burmistrza.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy.
Vielen Dank. Danke. Thank you very much.
Teraz Pani Przewodnicząca, bardzo proszę, chyba że się, to za chwilę będziemy się łączyć, ale za chwilę.
Okej.
Ale teraz jeszcze czemu tak?
Tak? Dobrze, że mi pokierowałeś. Myślałam, że się nie dorwę do głosu. Okazało się, że dla mnie również czas się znalazł. W imieniu własnym, jak i całego wszystkich radnych gminy i miasta Koziegłowy chciałabym bardzo serdecznie przywitać młodzież z Vatra Dornei wraz z nauczycielami, opiekunami Adrianą i panią.
Ionela.
Mogę nie powiedzieć, więc z obydwoma paniami.
Our chairwoman
No i driver też, okej.
<laughs> welcomes
<laughs>
Pan siedzi z uczniami.
you here. She's very glad that you come here and that we can meet here today.
Frau begrüßt alle herzlich. Sie ist sehr zufrieden, dass ihr hier kommen und begrüßt alle.
Byłam w Rumunii kilkanaście razy, będąc i latem, i zimą.
Tak.
Pan burmistrz mnie tam przeczołgał po tych górach w Rumunii jako kierowcę.
No. <laughs> I
Doznałam po prostu takiego szoku, jadąc przez te wasze wspaniałe góry, że do końca życia tego szlaku nie zapomnę.
I
Mieszkacie w pięknym kraju, w pięknym mieście. Jestem zauroczona gościnnością waszą ze strony rumuńskiej, jak również tym, co sobą reprezentujecie. Jest nam niezmiernie miło, że przyjmujecie nasze zaproszenie i chcecie uczestniczyć w tej wymianie młodzieżowej, która tak pięknie się rozwija od kilkunastu lat.
Ja, sie war schon einmal in Rumänien. Sie ist begeistert von schönen Landschaften, vor allem von Gebirge. Sie war sowohl im Winter als auch im Sommer. Ja.
I to przysłowie, które mówi, że Polak, Węgier, Polak, Rumun, dwa bratanki, tu u nas i u was się to sprawdza.
Polak, Rumun.
Jesteśmy i służbowo, i prywatnie bardzo mile przyjmowani. My przyjmujemy waszych burmistrzów, waszych nauczycieli. Jest nam niezmiernie miło, że możemy uczestniczyć w waszym również takim codziennym życiu.
Sowohl die polnische Gruppe als auch die rumänische Gruppe sind immer sehr, sehr gut und sie haben immer viel Freundlichkeit.
Chciałabym Wam życzyć miłego pobytu, żebyście z naszego kraju wywieźli to, co będziecie uważać za najlepsze i najładniejsze. Chciałabym, żeby wasza przyjaźń między wami a naszymi uczniami przetrwała przynajmniej tyle lat, co nasza z burmistrzami, z całymi wszystkimi mieszkańcami Bad Lozowskiej.
Sie hat sehr große Hoffnung, dass solche Freundschaft wird viel dauern, viel, viel länger.
Dobrze, widzę, że już jest wizja. Wszystkiego dobrego, oglądajcie, wypoczywajcie, wszystkiego.